Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w nietypowym gronie, ale bardzo ważnym gronie z naszymi partnerami społecznymi, z przedstawicielami, z przewodniczącymi wszystkich reprezentatywnych związków zawodowych reprezentujących funkcjonariuszy służb podległych ministrowi spraw wewnętrznych. To ważne wydarzenie, ważne dla Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, ważne dla wszystkich funkcjonariuszy. I przychodzimy do państwa i przekazujemy naszym funkcjonariuszom, funkcjonariuszom Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej dobre informacje. Osiągnęliśmy porozumienie. Porozumienie bardzo istotne, w sposób istotny polepszające sytuację materialną naszych funkcjonariuszy. Szanowni Państwo, chciałem bardzo podziękować wszystkim przedstawicielom związków zawodowych reprezentatywnych, które są głosem funkcjonariuszy, którego głosu chcemy zawsze słyszeć jako kierownictwo resortu spraw wewnętrznych, za rozmowy, za dialog, jaki prowadziliśmy od szeregu dni. Były to czasami trudne rozmowy, ale doprowadziły nas w efekcie do bardzo dobrego porozumienia. Jestem przekonany, że będzie ono dobrze odebrane przez wszystkich funkcjonariuszy służb mundurowych podległych ministrowi spraw wewnętrznych. To jest porozumienie dedykowane polskim policjantom, polskim strażakom, polskim funkcjonariuszom Straży Granicznej. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć w takim w ramach wprowadzenia. To jest jeden z elementów ustawy modernizacyjnej. Będzie kolejna edycja ustawy modernizacyjnej, która w sposób niezwykle istotny przyczyni się do tego, że polskie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo naszego kraju, za bezpieczeństwo obywateli uzyskają takie środki finansowania, że będziemy mogli mówić o naprawdę nowej perspektywie, nowej jakości działania naszych służb, a też tym samym stworzenia godnych warunków pracy dla naszych funkcjonariuszy. W najbliższe, przez najbliższe cztery lata ponad dziesięć miliardów złotych zostanie zainwestowane w bezpieczeństwo Polaków, w bezpieczeństwo państwa polskiego i w rozwój naszych formacji. Zawsze jest to kolejna edycja ustaw modernizacyjnych dotyczących służb podległych ministrowi spraw wewnętrznych. Zawsze w ramach ustawy modernizacyjnej był pakiet bezpośrednio skierowany do funkcjonariuszy, który podlegał negocjacjom z przedstawicielami związków zawodowych. Zawsze oznaczało to podwyżki uposażeń dla naszych funkcjonariuszy, bo duma z tego, że jest się funkcjonariuszem takich służb jak policja, jak Straż Pożarna, jak Straż Graniczna, to bardzo dużo, ale musimy też pamiętać o tym, że mamy najbliższych, mamy rodziny na utrzymaniu. Chcemy, żeby nasi funkcjonariusze mogli żyć godnie, żeby ich najbliżsi mogli żyć godnie. To jest niezwykle ważna służba dla państwa, związana też z ryzykiem osobistym. Funkcjonariusze przysięgają, że będą działali na rzecz bezpieczeństwa w imię obrony obywateli z narażeniem własnego zdrowia i życia. I ta służba musi być godziwie wynagradzana. Osiągnęliśmy porozumienie w ramach tego pakietu dedykowanego bezpośrednio do funkcjonariuszy. Za chwilę przedstawimy szczegółowe ustalenia i uzgodnienia ze związkami zawodowymi. Chcę też Państwu powiedzieć, że w przyszłym tygodniu będziemy mieli konferencję z udziałem szefów formacji podległych ministrowi spraw wewnętrznych, gdzie przedstawimy perspektywę rozwoju na najbliższe lata poszczególnych formacji. Będzie nowy sprzęt, będą nowoczesne technologie, będzie silna policja, silna Straż Graniczna, silna Państwowa Straż Pożarna, będzie bezpiecznie w Polsce. To jest naszym celem. Chciałbym oprócz wszystkim panom przewodniczącym, z którymi prowadziliśmy przez ostatnie tygodnie rozmowy, tak jak mówię, często były to twarde rozmowy, ale zawsze był wzajemny szacunek, zawsze było zrozumienie i, i to jest ważne, żeby, żeby dyskutować, słyszeć się nawzajem, słyszeć swoje argumenty. Myślę, że osiągnęliśmy dobre, dobre porozumienie. Jestem przekonany, że jest to dobre porozumienie. Chciałbym podziękować mojemu zastępcy, ministrowi Wąsikowi, który bezpośrednio brał udział w tych rozmowach. Pana praca, panie ministrze, i praca panów przewodniczących zaowocowała dobrym porozumieniem. Bardzo proszę ministra Wąsika o przedstawienie szczegółów tego porozumienia.
Osiągnięte dziś porozumienie przewiduje podwyżkę uposażeń dla funkcjonariuszy służb podległych M S W I A od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w kwocie sześćset siedemdziesiąt siedem złotych brutto, czyli to jest pięćset złotych na rękę. W ramach tej kwoty jest także już zawarta kwota waloryzacji uposażeń przewidziana w projekcie ustawy budżetowej, czyli cztery przecinek cztery procent wynagrodzenia. W przypadku wzrostu wynagrodzeń w przyszłych latach, waloryzacji wynagrodzeń w sferze budżetowej, strona rządowa obliguje się do tego, żeby waloryzacja objęła także wynagrodzenia służb mundurowych. Przyjęliśmy także rozwiązania, które umożliwią podwyżki dla sześćdziesięciu czterech tysięcy funkcjonariuszy policji, jedenastu tysięcy Straży Pożarnej i dziewięciu tysięcy funkcjonariuszy, e, Straży Granicznej. To są automatyczne awanse z grupy drugiej, drugiej na trzecią, trzecią na czwartą, z czwartej na piątą i z piątej na szóstą w przeciągu najbliższych czterech lat. Te pierwsze grupy awanse dostaną od pierwszego stycznia dwudziestego drugiego roku. To jest bardzo duża, e, skala podwyżek dla, e, funkcjonariuszy, którzy są w najniżej w hierarchii, e, uposażeń. E, dodatkowo strona rządowa zobowiązała się do zniesienia limitów etatowych w jednostkach organizacyjnych Policji, Straży Granicznej i Państwowej Straży Pożarnej, tak żeby złamać pewne szklane sufity, które są, e, nad funkc-, funkcjonariuszami tam służącymi, tak żeby umożliwić im normalną, e, drogę awansu. Także zobowiązaliśmy się do tego, że przyjmiemy wynegocjowaną wcześniej, e, ustawę emerytalną. Chodzi o artykuł piętnaście a tej ustawy. Są to rozwiązania bardzo istotne dla funkcjonariuszy, którzy rozpoczynali służbę w latach dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzy. Zrobimy to do pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także to porozumienie zobowiązuje stronę rządową do przywrócenia funduszu nagród w przyszłym roku dwa przecinek siedem procent, w tym roku sześć procent, jako że nie było żadnych waloryzacji ani wzrostów uposażeń ze względu na COVID. Strona rządowa i społeczna zgodziły się co do powołania zespołu, który będzie pracował nad innymi elementami pragmatyki służbowej, dodatków służbowych, stażowego, dodatku służbowego, tak żeby wypracować jak najlepsze rozwiązania, które dobrze by przysłużyły się zarówno służbom, jak i funkcjonariuszom, jak i naszemu bezpieczeństwu. Jestem przekonany, że to porozumienie to dobra praca, to porozumienie korzystne zarówno dla nas wszystkich obywateli, jak i dla bezpieczeństwa ekonomicznego funkcjonariuszy służb mundurowych. Bardzo chciałbym podziękować za często trudne i twarde negocjacje ze stroną związkową. Niemniej jednak miałem takie przekonanie, że te negocjacje odbywały się w atmosferze szacunku i, i próbowaliśmy się zrozumieć. To porozumienie jest e, takim owocem właśnie tego wzajemnego zrozumienia. Bardzo dziękuję panom związkowcom.
Bardzo jeszcze raz panom przewodniczącym dziękuję, bardzo dziękuję władzom związków zawodowych, ponieważ porozumienie, które podpisaliśmy przed chwilą, pozwolą Państwo, że je zaprezentuję, zostało zatwierdzone przez statutowe władze wszystkich central związkowych, policyjnych, Straży Granicznej i Państwowej Straży Pożarnej. Jest to nasz wspólny efekt. Może jeszcze raz podkreślę, o ile wcześniej, wcześniejszymi naszymi wspólnymi działaniami em, udało nam się ustabilizować sytuację kadrową w policji, gdzie udało nam się doprowadzić do sytuacji, że e, naprawdę in-, e, atrakcyjne dodatki służbowe m, dla funkcjonariuszy z dużym stażem służby zostały im przyznane tak, aby nie odchodzili ze służby, żeby jak najdłużej służyli państwu i obywatelom. E, Tym razem koncentrujemy się na młodych funkcjonariuszach, na tych funkcjonariuszach, którzy często zderzają się z takim biurokratyczną niemożnością awansu, bo są limity, prawda? Bo nie może awansować grupę wyżej, ponieważ w jego jednostce już jest gdzieś biurokratycznie zapisany limit stanowisk, że tylu i tylu funkcjonariuszy może być w tej i w tej grupie. E, To likwidujemy. E, Chcemy, żeby z-, dobrzy, mający efekty, zdolni funkcjonariusze, którzy się szkolą, którzy nabywają nowych umiejętności, którzy mają efekty w służbie, żeby jak najszybciej mogli awansować, żeby żadne biurokratyczne przeszkody ich nie ograniczały w tym zakresie. Tutaj kładziemy ten akcent na to, żeby właśnie ta ścieżka awansu była rzeczywiście uzależniona od umiejętności, sukcesów konkretnego funkcjonariusza, a nie była blokowana jakimś szklanym sufitem przez biurokratyczne zapisane limity. Więc to też jest pewnego rodzaju rewolucja, którą tu wspólnie uzgodniliśmy i myślę, że bardzo, bardzo wielu funkcjonariuszy naszych służb odczuje tu. Minister Wąsik mówił o cyfrach, jakich dotyczy to, to porozumienie i te uzgodnienia. To są naprawdę znaczące, znaczące cyfry. Mówimy tu o sześćdziesięciu czterech tysiącach policjantów, którzy już od razu skorzystają z tej możliwości, o dziewięciu tysiącach strażników granicznych, to są znaczące kwoty, o kilkunastu tysiącach funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Naprawdę widzimy te problemy, rozmawiamy o tym, staramy się stworzyć jak najlepsze warunki naszym funkcjonariuszom. To jest forma też opieki i podziękowania dla tych, którzy opiekują się naszymi obywatelami, opiekują się naszymi państw, naszym państwem, odpowiadają za bezpieczeństwo nas wszystkich na pierwszej linii, narażając zdrowie, życie. Wielki szacunek, wielkie podziękowanie, wielkie zrozumienie. Krok po kroku będziemy budowali jak najlepsze warunki pracy. I to mówimy nie tylko o uposażeniach, co jest bardzo ważne. Ja zdaję sobie sprawę, jak ważne jest to, żeby utrzymać rodzinę w sposób godny i właściwy. I rozumiemy to w stu procentach, ale chodzi też o stworzenie warunków, prawda? Ta modernizacyjna ustawa, z którą wiążemy też duże nadzieje, ona będzie tworzyła nową jakość w pracy, nowe komendy, nowe remizy, nowe strażnice, nowy sprzęt, nowoczesne technologie. Naprawdę będzie się działo i to bardzo pozytywnie i, i to będzie służyło i nie, nie tylko satysfakcji z pracy służby naszych funkcjonariuszy, ale będzie służyło bezpieczeństwu Polski i bezpieczeństwu wszystkich obywateli.